Okay, this one's for Gabby.
Kraków czternastego marca dwa tysiące jedenastego roku. List otwarty. Szanowni obywatele, prosimy o poświęcenie nam krótkiej chwili i zapoznanie się z naszym apelem odnośnie podpaleń z Krakowa, za co z góry dziękujemy i wyrażamy pełen szacunek za zapoznanie się z naszym listem jako obowiązek obywatelski. Pomimo iż nasze mury legły w gruzach, jakże pragnęliśmy, aby naszą sprawą zainteresowały się media w tak ciężkich chwilach dla naszego osiedla, lecz jak okazało się, byliśmy za słabi, aby w naszej niedoli zainterweniować mógł ktokolwiek. Jak poniżej opiszemy, sprawa wydaje się na pozór błaha, ależ jak zaskakująca w obrocie wydarzeń, choćby dlatego, iż powzięte przez nas kroki nie przyniosły żadnego rezultatu, a nawet skutek wręcz odwrotny. Potępiono nas za wnioski, jakie wysunęliśmy, i strwożeni usunęliśmy się w dal z uwagi, iż potraktowano nas jako przysłowiowe czarownice. Przejdźmy w miejscu tym do wydarzeń, jakie spotkały nasze osiedle, i pozwólmy sobie wytłumaczyć w sposób realny anomalia, które nas dotknęły. Otóż ileż jest osiedli, na których pojawiają się ulotki różnej treści, od tych reklamowych odnoszących się do okien, drzwi i tym podobne, po usługi fryzjerskie, a nawet takowe agencje reklamowe i dosłownie. No cóż, każdy wie, że jest to plagą i nikt zainteresowany takowych nie kataloguje, ale co się dzieje, kiedy na klatce schodowej pojawia się ulotka, na której widnieje wizerunek osoby z informacją przestrzegającą przed nią samą, to samo co z ulotką z reklam okien czy drzwi, wyrzucamy ją do kosza. Ale kiedy takie same lub podobne w treści ulotki znajdują się przy zniszczonych autach, oblanych substancją, która powoduje trwałe ich uszkodzenie, można by powiedzieć o idiocie, wybryku natury, który powoduje nieszczęścia ludzi, którzy niekiedy wydają całe swoje oszczędności na dobro materialne, jakim jest samochód. No jakżeż można by określić te wydarzenia inaczej, iż jest to czysty wandalizm? Otóż nie. Jest to tylko początek wydarzeń, jakie zmienią nasze spokojne osiedle w gniazdo Lucyfera za sprawą nieboskich zdarzeń, odmieniając mieszkańców naszego osiedla w iście epicki bieg losu.
Już kiedy wiadomości rozeszły się pocztą pantoflową, że dokonano zniszczeń samochodów, wskazano również człowieka, jakoby się do nich przyczynił. Nie mija wiele czasu, jak zdarzenie ucichło, kiedy nagle po północy nasze osiedle płonie rozświetlone jak ognie sztuczne rozświetlają nowy rok. Zdarzenia te powodują, iż bezwzględny terror na naszym osiedlu sieje powszechny strach i jakże wzbudza ogólny brak zaufania, podejrzenia do Bogu ducha winnej młodzieży, która odpiera zarzuty, mówiąc wprost, iż nie robi się we własne gniazdo. Straż, policja, prokuratura, śledztwa stanęły w martwym punkcie. Osoba, która widnieje na ulotkach, jest postrzegana jako diabeł w owczej skórze, jak i Bogu ducha winien mężczyzna, o miłym usposobieniu, jak się okazało w drodze osiedlowych ustaleń. Osobą tą jest pan Jerzy Dorenda, pełniący funkcję dyrektora aresztu śledczego w Krakowie, Podgórzu przy ulicy Czarnieckiego trzy w stopniu podpułkownika. No cóż można sądzić, większość dowodzi, iż jest to próba dyskredytacji i twierdzi, iż nasze osiedle padło ofiarą niewymownego spisku przeciwko osobie, która pełni funkcje publiczne i jakoby stoi na straży prawa. Zdarzenia, jakie zaszły na naszym osiedlu, miały większy wpływ, niż można się było tego spodziewać. Pojawiające się ulotki i zniszczone auta rozległy się szerokim echem, płonące auta przy dwóch blokach jednocześnie dopełniły apogeum, koszty, jakie ponieśli mieszkańcy, bynajmniej nie finansowe, okazały się katastrofalne w skutkach. Jeden z naszych starszych szanowanych mieszkańców, przerażony tym, co zaszło, podupadł na zdrowiu, zmuszony parkować auto na sąsiednim osiedlu. Inni o nadszarpniętych nerwach, które zabrały im cenne dni życia, wolą już nie wspominać i mówią, że siedemdziesiątki, a już na pewno osiemdziesiątki w spokoju ducha nie dożyją. Niemniej jednak środowisko, w jakim znajdują się mieszkańcy, nie zostało opuszczone. Rozmowa o wydarzeniach w wielu kręgach społeczności nie tylko osiedlowej doprowadziła do faktu, iż człowiek, który zajął się sprawą z ramienia mieszkańców, zauważył, iż w żadnym pojawiającym się artykule w prasie nie przedstawiono danych pomówionej osoby, w tym przypadku pana dyrektora, co oczywiście nie budziło żadnych wątpliwości, ale fakt, iż nie było mowy o jasnowidzu, który rzekomo wykorzystuje sobie przychylne osoby, wzbudził słuszny niepokój. Gdyż w ulotkach jest wyraźnie mowa o wykorzystywanych osobach, a już na pewno społecznym obowiązkiem jest informowanie o takich zdarzeniach. Przełom. Fakty, których nie mogli powiązać mieszkańcy, powiązała osoba, która o sprawie nie miała żadnej wiedzy, i połączyła je w spójną, nierozerwalną wież. I jak ustaliła już na początku, iż nikt bez powodu nie zadaje sobie tyle trudów bzdurne ulotki, a już na pewno portret psychologiczny sprawcy typowy dla podpalacza nie uwzględnia faktu podpalonych jednocześnie pięciu aut przy dwóch sąsiednich blokach, i to w jedną noc.
Tak więc zapadła decyzja, w której postanowiono skonfrontować pana dyrektora z wybranymi mieszkańcami odnośnie relacji pomiędzy prasą, nimi a panem dyrektorem co do niespójności w podawanych informacjach przez prasę, a honorem mieszkańców. Jak się okazało, prywatne osoby nie były mile widziane w kręgach pana dyrektora, dopiero pseudoangaż Dziennika Polskiego przyniósł skutki prywatnej rozmowy, w której pan dyrektor chętnie rozmawiał, jednakże na pytanie, czy mógłby się spotkać z mieszkańcami Polany Żywieckiej, odparł za niestosowne, a zapytany, czy ma przysłowiowy dar jasnowidzenia, rzucił słuchawką. Więcej nie udało się nam połączyć z panem dyrektorem. Prawdopodobnie całe zaangażowanie w sprawę utknęłoby w martwym punkcie, gdyby nie jeden mały fakt. Jedna z pań zamieszkujących nasze osiedle jeszcze przed podpaleniami pochwaliła się koleżance o dziwnym zdarzeniu, które dla niej było śmieszne i jakże wesołe. Twierdziła, iż nieznajomy zawodnił do niej i po dłuższej rozmowie, jak wynikało, nakłonił ją do zaparkowania auta przy pobliskim koszu na śmieci, określił dzień i godzinie, a także iż po przejechaniu znajomego auta miała wyjść ze swojego samochodu i przez około pięć minut udawać, iż się rozgląda. Pewnie nie byłoby w tym jeszcze nic dziwnego, gdyby nie fakt, iż określił, w co kobieta ma się ubrać, a już sama kobieta była zaskoczona, mówiła, skąd on wiedział, jakie mam w szafie kiecki. Fakt ten prawdopodobnie pozostałby niezauważony i pominięty, gdyby nie rozrzucane wcześniej ulotki na naszym osiedlu i przy zniszczonych samochodach z jednoznacznymi informacjami. Tak bardzo zdziwiło i zaskoczyło to zainteresowanych, że postanowiono dyskretnie wypytać kobietę o szczegóły zdarzenia, jednak po podpaleniach, jakie miały miejsce, nie udało się uzyskać więcej szczegółów z oczywistych powodów. W obawie przed eskalacją zapytana wprost, że mieszkańcy chcą złożyć zawiadomienie do prokuratury, aby ujawniła, kto i z jakiego numeru telefonu się z nią kontaktował, wszystkiemu zaprzeczyła i odparła, że telefonu nie ma. Tak więc oczywistym stało się, że nasze osiedle nie przypadkiem padło ofiarą tych zdarzeń i również znane są motywy tych działań. Tu cytat z pozostawianych ulotek: ten gość jest w stanie podstawić nawet kilkanaście osób w ciągu dnia przez szereg kolejnych tygodni. Jak udało się ustalić, nie był to jedyny taki przypadek na tym osiedlu, kiedy nieznajomy mężczyzna dzwonił do wybranych osób. Faktem jest, iż jest więcej mieszkańców, którzy mogliby powiedzieć coś więcej w sprawie, jednakże niepokrzywdzeni nigdy się nie ujawnią w zaszłych okolicznościach, choćby ze względu na terror, jaki zapanował na naszym osiedlu, jak i w obawie o dobro własne, a pokrzywdzeni tym bardziej z uwagi, iż nie wszyscy by ich pożałowali, a wręcz przeciwnie, jeżeli ktoś daje wplątać się w takie rozgrywki, to niech nie oczekuje od nikogo współczucia. Wejdziesz.
W stado wron, kracz jak one. Jak sądzimy, możliwe, iż w naszym społeczeństwie znajdują się osoby, które nie znają źródła swoich problemów i tym samym nie są w stanie im sprostać, a naszym obowiązkiem jest poinformować społeczeństwo celem ukrócenia tych procederów ze względu, iż bynajmniej intencje tego człowieka w swoich działaniach nie budzą wątpliwości co do tego, iż dochodzi tu do ataku na dobro czyjejś osoby. Jakżeż bardzo zatrważający jest fakt, że zwerbowane osoby nie są informowane, że zostaną spalone, lub co gorsza utracą zdrowie, a może nawet życie, bo raczej nikt świadomie swego zdrowia i życia nie naraża, a człowiek, który manipuluje tymi osobami, raczej nie przejmuje się, że komuś może stać się krzywda. Jak zauważyła słusznie jedna z mieszkanek, do kogo miałaby się zwrócić nie znając tożsamości człowieka, z którym weszła w przysłowiowy układ, i co by miała w tej sprawie do powiedzenia, gdy na przykład spalono by jej auto, bo nad tym chyba nikt się nie zastanawiał. Bez wątpienia należy łączyć wszystkie te sprawy i bez cienia wątpliwości pozostaje fakt, że pokrzywdzeni najprawdopodobniej pozostają w kontakcie z osobą, która je zwerbowała, jak i zostali celowo i nieświadomie wplątani w czyjąś rozgrywkę, nie łącząc swojej sprawy z innymi, nie znając jej skali i żyjąc w niewiedzy o ogromie zdarzeń. Należy również uwzględnić, iż ktoś werbuje te osoby i bynajmniej nieprzypadkowo, jak i fakt, że są one w jakiś charakterystyczny sposób rozpoznawane, co widać po ogóle zdarzeń nie tylko z listopada dwa tysiące ósmego roku, ale również z chwili obecnej. Można by przypuszczać, iż człowiek o tak dużych możliwościach może dopuszczać się manipulacji w różnych strukturach, a nawet na szczeblach państwowych i nie tylko. Jak widać, manipulowanie i ustawianie osób w określonym miejscu i czasie nie jest przypadkowe i można sądzić, że jest celowe również osiągnięcie z tego typu działań określonych zamierzeń. Jest oczywistym, iż człowiek, który potrafi przenikać w sferze metafizycznej, jak wynika z zaczerpniętych materiałów, posiada takie możliwości, jak odczytanie czyjegoś numeru telefonu i tego typu podobne, jest niebezpiecznym dla środowiska społecznego w swoich działaniach. Jak wiele jest podobnych zdarzeń, trudno by powiedzieć, gdyż nawet media chyba o wszystkich nie wiedzą i ich nie opisują. Jeden z mieszkańców stanowczo stwierdził, że w czyimś interesie leży, aby skrzętnie ukrywać całą sprawę i prawdę o niej, gdyż niektóre media podały, że w miejscach podpaleń znajdowały się ulotki z treścią, jeżeli nie wiesz, o co chodzi, to jeszcze raz się podstaw, a żydowskie media, jakim jest T V N, choć skarcony za semickie określenia, zrobiły na ten temat reportaż, podając do publicznej wiadomości, że w treściach ulotek znajduje się informacja, jeżeli nie wiesz, o co chodzi, to się postaw, przekłamując i wprowadzając opinię publiczną w błąd co do istoty sprawy. Ten sam mieszkaniec stwierdził, iż powinno się upublicznić wizerunek gęby tego bydlaka tak, żeby już do nikogo nie zadzwonił i z domu przed północą nie wychodził z racji co zaszło na naszym osiedlu, bo wedle naszej wiedzy wszelakie wątpliwości co do tej sprawy zostały rozwiane włącznie z tym, iż pan dyrektor pełni swoje funkcje jak ustalono nadal, ale do wiadomości podaje się o wyborze nowej pani dyrektor. Inni są zdania, iż może niekoniecznie należy poszukiwać podpalacza, ale potwierdzić, kto manipuluje w tej sprawie, i zwrócić się do słynnego polskiego jasnowidza pana Jackowskiego, który jak wszystkim wiadomo współpracuje z policją, choć w dobrej wierze. Pomimo iż na wiele pytań nie uzyskaliśmy odpowiedzi, jak i nie mogliśmy umieścić bądź nie chcieliśmy umieszczać całego zgromadzonego materiału i wiedzy ze względu na bezpieczeństwo osób trzecich i zdarzeń, jakie miały miejsce na naszym osiedlu, które w wyniku manipulacji człowieka pozbawionego jakichkolwiek zasad moralnych jak i zdrowego rozsądku padło ofiarą tych wydarzeń, uważamy, iż zapoznanie się z tym materiałem to społeczny obowiązek. I świadomość tego, iż z racji, że doszło tu do manipulacji nie tylko w prasie, ale być może na wyższych szczeblach, postanowiliśmy upublicznić naszą sprawę, nie oczekując od nikogo pomocy. Jak widać, ani policja, ani prokuratura nie chce podać do publicznej wiadomości treści rozrzucanych ulotek na naszym osiedlu bądź nie leży to w czyimś interesie. W sytuacji, kiedy organy ścigania nie przestrzegają społeczeństwa na okoliczność możliwych manipulacji osobami w związku z tą sprawą, być może same są w to zamieszane i tym samym współodpowiedzialne za taki stan rzeczy, gdyż właśnie one są odpowiedzialne za nasze bezpieczeństwo. Mieszkańcy osiedla Polana Żywiecka. Krakowska prokuratura bada sprawę serii tajemniczych podpaleń samochodów i garaży, do których doszło w południowej części miasta. Nieznany sprawca dopuścił się siedemnastu przestępstw. Straty oszacowano na sześćset tysięcy złotych. Ofiar w ludziach na szczęście nie było, donosi Dziennik Polski.